Gaźnik Briggs. Firma twierdzi, żeby go nie czyścić, tylko od razu wymieniać dysze i fakt, po wymianie dysz na większe, w katalogu są dwa rodzaje dysz, co Wam się zaraz wyświetli tutaj. Ten silnik pracuje dużo lepiej, ale czasem zdarzy się tak, że maszyna zacznie szwankować przed końcem pracy. Może przed oddaniem do serwisu pasowałoby chociaż dokończyć to koszenie. Tak więc zawsze można podjąć się próby wyczyszczenia tego gaźnika. W końcu nic to nie kosztuje. Tak więc spróbujmy. Pokażę Wam, jak to zrobić. Cyk. Wszystko jest wymyte w myjce ultradźwiękowej i dodatkowo dyszę można sobie przeczyścić jakimś zmywaczem. Ja używam czegoś takiego. Zwykły zmywacz do hamulcy w dobrej cenie. Niektórzy używają C R C. Bardzo dobry, ale jeśli chodzi o plastikowe dysze, to radziłbym uważać. Rękawiczki gumowe rozpuszczał. To ma wejść w tą otwór. Czyli tak. O-ring. Wszystko.